Lata mijają, a Środowiskowy Dom Samopomocy już po raz 11. zorganizował cieszący się niesłabnącym zainteresowaniem mieszkańców Świętochłowic festyn pod hasłem „Chcemy być z Wami”. Impreza ta jest jednym z elementów rehabilitacji środowiskowej służącej utrzymaniu osób z zaburzeniami psychicznymi w naturalnym otoczeniu. W integracyjnym spotkaniu udział wzięły nie tylko osoby korzystające ze wsparcia środowiskowego domu, ale także ich rodziny, znajomi oraz mieszkańcy miasta. Dla wszystkich, podobnie jak w latach ubiegłych, przygotowano wiele atrakcji. Zarówno młodsi, jak i nieco starsi mogli aktywnie spędzić to popołudnie.
Ten festyn jest taką okazją, żeby spotkać się tutaj, żeby mieszkańcy miasta mogli tutaj przyjść, zobaczyć, czym my się tu zajmujemy, ale też żeby jednostki, z którymi współpracujemy, które też na co dzień pracują z osobami, czy to starszymi, czy to niepełnosprawnymi, żebyśmy się mogli wszyscy razem zintegrować. Także jest to taka bardzo dobra, myślę, do tego okazja, bo nic lepszego jak muzyka właśnie nie zbliża, nie integruje i no, staramy się, żeby właśnie na tym festynie było ciekawie i muzycznie, i artystycznie, a żeby przede wszystkim mogliśmy się spotkać.
Dzisiaj Chropaczów, dzisiaj Świętochłowice, trudno sobie wyobrazić bez tego festynu. Przypomina pani sobie początki?
Pamiętam, no, w 2008 roku był pierwszy festyn, była taka pogoda piękna jak dzisiaj, ale nie było takich upałów, ale pamiętam, że było pięknie, było bardzo dużo ludzi i ten pierwszy festyn nas zachęcił do tego, żeby kontynuować to w następnych latach.
Na co dzisiaj ci, którzy was odwiedzą, mogą liczyć?
Przygotowaliśmy wiele atrakcji, bo i muzyczne atrakcje. Teraz za chwileczkę będzie jeszcze pokaz tańca, będzie też Baba z Chopem, którzy no, goszczą u nas co roku na tym festynie. O 18 dzisiejsza gwiazda Piotr Herdzina. Myślę, że mieszkańcom miasta znana osoba z Radia Piekary, z telewizji Silesia. Natomiast przygotowaliśmy też atrakcje dla dzieci, bo jest i zamek dmuchany, są warsztaty takie artystyczne. Co jeszcze? Są też losy, każdy los jest wygrany. Przygotowaliśmy też mnóstwo atrakcji takich kulinarnych, są ciasta naszego wypieku, kawa, napoje, kiełbaska, krupniok, chleb ze smalcem. Także i coś dla ducha, i coś dla ciała.
W ogrodzie Domu Samopomocy spotkała się spora grupa świętochłowiczan, by wspólnie bawić się do późnych godzin wieczornych. Wszystkim czas umilały artystyczne występy zespołu Integracja, Baby z Chopem i Piotra Herdziny.
My już tu w zasadzie od zarania tego, jak to powstało, ta kolebka tej imprezy, to my tu tak Lubimy po prostu, trzeba kōmuś coś dać, żeby było dobrze.
Próbowaliście kiedyś liczyć, który to raz?
Nie, rąk brakło w każdym razie chyba.
To jest ekonom, to powinna wiedzieć.
Nie, ja nie mam bladego pojęcia i cieszymy się, że no jakoś tak nie zapominają o nas, ale my też już właściwie ten termin mamy zawsze wpisany na stałe w kalendarzu. My jak kupujemy kalendarz, to tam już jest to napisane.
Tak, tak, dokładnie.
To taki specjalny kalendarz.
No bo powiem ci tak, że człowiek jest tyle wart, ile kōmuś dŏ. My to tak wyznajemy, ta zasada i tak sie to pomału kulŏ do przodu. Też musimy nasz wózek dociśkać jakoś do końca, więc razem z nimi jadymy.
Ale tutaj warto na pewno przyjeżdżać, bo tu jest taka miła, sympatyczna, inna atmosfera niż na wielu festynach tego typu.
Bezpośredni kontakt taki z ludźmi i w ogóle z wszystkimi, zarówno z tymi występującymi, jak i z gośćmi, i z wszystkimi uczestnikami. Swojski klimat, taki świeże powietrze i dobre jedzenie.
Tak.
I wuszt dobry.
Asia lubi, Asia lubi.
No, widać.
Ona ino kosztuje.
Nawet jakby wiatr przyszoł, to mie nic nie grozi.
No.
<laughs> Ciebie zresztą też nie.
Ktoś by musioł piŏsek sypać do kapsła, ona nie. Ale ona wszystko musi pokosztować, no, ona tak kosztuje dość fest, także jest dobrze. Jak ona zje i nic nie ma, to ja też potem jem.
Co dzisiaj przyjaciele ze Świętochłowic usłyszą w waszym wykonaniu?
Na pewno promocja naszej najnowszej płyty Kilka słów o miłości i kilka tych utworów właśnie, tylko że ona jest odbiegająca trochę, bo ona jest w literackim języku, nie po śląsku, jak zawsze to robiliśmy, czy teraz robimy, o, ale już robimy nowo po śląsku następną już. Też zagrōmy o mamie, o teściowej, takie te nasze.
Wspaniała muzyka nastrajała do biesiadowania. Taka forma integracji uczestników zajęć Środowiskowego Domu Samopomocy z mieszkańcami miasta po raz kolejny świetnie się więc sprawdziła.